Dzień dobry, szczęść Boże. Historyk literatury Stanisław Tarnowski tak pisał w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku. Nieczęstochowskie to bogactwa i wspaniałości. Tam Matka Boska na swojej wysokiej górze, w swojej obronnej fortecy, w swojej wspaniałej kaplicy wygląda jak królowa w majestacie. Tu w tych prostych białych murach, w tej ciasnej przestrzeni, w tym otoczeniu ubogim, wygląda jak w więzieniu, w ucisku, w prześladowaniu. Nie ma tu ani marmurów, ani pereł, ani lamp kosztownych. I wota skromne, nie ma częstochowskich buław hetmańskich, ani królewskich darów, skromne blaszki przez biedaków zawieszone, wyobrażające to ręce, to oczy, to serce. Niektóre mają napisy niezgrabne, jak gdyby szpilką wydrapane. Jedyne wotum bogatsze to wielki srebrny półksiężyc, który cały ołtarz od spodu obejmuje. Dziś wspominam Matkę Bożą Ostrobramską. Jest to jeden z najbardziej znanych wizerunków Matki Bożej w historii Polski. Oczywiście najbardziej znany jest oczywiście wizerunek Matki Bożej Częstochowskiej. No jednak uważam, że mniej więcej, przynajmniej w mojej ocenie, jest na równi Ostrobramska, może i z Częstochowską, ponieważ również w historii naszej, co prawda ma krótszą nieco historię obraz Matki Bożej Ostrobramskiej, bo dopiero około tysiąc sześćset dwudziestego do tysiąc sześćset trzydziestego roku został najprawdopodobniej, nie wiemy tego dokładnie, ale został najprawdopodobniej namalowany. sto lat później mniej więcej został wyniesiony z pożaru, ponieważ to chyba było Rosjanie, że napadli, był jakiś związany tumulty w mieście właśnie z Rosjanami bodajże. I niestety ten obraz uległ jakimś tam różnym perturbacjom, trochę był zniszczony, ale na szczęście jest już wszystko z nim w porządku. I tak szedł przez historię naszą Polski, Polski i Litwy, bo to były właśnie przecież wspólne państwo, tak, zwłaszcza siedemnasty wiek, czyli w czasie, kiedy ten obraz powstał, byliśmy imperium, byliśmy Polska, Imperium Polsko-Litewskie było największym państwem przecież w Europie, tak, więc właśnie wtedy mniej więcej datuje się powstanie tego obrazu. Oczywiście ten obraz ma też szczególne miejsce w literaturze. Unieśmiertelnił go Adam Mickiewicz w Inwokacji, w Panu Tadeuszu, ale to jest nie tylko Pan Tadeusz, to są też inne wielkie dzieła literackie, wiersze. Wielu Polaków też miało słabość do tego wizerunku, do Matki Bożej Ostrobramskiej. Myślę, że najbardziej fan, fanem, najbardziej znanym Matki Bożej Ostrobramskiej był oczywiście marszałek Józef Piłsudski, który, jeżeli ktoś z Was, mam nadzieję, że byliście w Ostrej Bramie. Jeżeli byliście w Wilnie, to musieliście być w Ostrej Bramie, bo to jest niemożliwe, żeby być Polakiem, nie, być w Wilnie, nie odwiedzić Ostrej Bramy. Jak pewnie wiecie, na kolanach się ten, trzeba tę drogę przejść od schodów do tam właśnie do kaplicy. Ona jest niewielka, ona nie jest tak imponująca jak Jasna Góra, bo Jasna Góra to jest w ogóle e, ogromne miejsce, a tutaj no, jest bardzo skromniutkie, mm, na Starówce Wileńskiej.
Malutkie, skromniutkie, ale jakże bardzo, bardzo ważne. I właśnie wśród tych wielu wot, które oczywiście też nie są, nie są bardzo dużo, dużo skromniejsze niż te z Jasnej Góry, ale właśnie to jedno zwraca szczególną uwagę, czyli dzięki Ci, Matko, za e, Wilno, no dzięki Piłsudskiemu. Mm, Wilno w czasie, wkrótce po pierwszej, po zakończeniu pierwszej wojny światowej wróciło do Polski. I w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku mm, prezydent Polski, też kardynał Kakowski bodajże, oni, korono-, kardynał koronował obraz tej Matki Bożej Ostrobramskiej. Jest tytuł oficjalny tego obrazu, ja wam przypomnę może, że jak on się dokładnie nazywa. Jest nazywana Matka Boża Ostrobramska, Matka Boża Miłosierdzia, Królowa Korony Polskiej. Więc to wiecie, mimo iż to Wilno jest teraz obecnie, historia różnie się toczy, więc to, że teraz Wilno nie jest polskie, to nie znaczy, że zawsze tak będzie. E, historia się różnie toczy, ale zawsze Matka Boża Ostrobramska jest wpisana w polską kulturę, w polską świadomość. Nie tak bardzo jak Częstochowska, ale myślę, że każdy z nas chociażby słyszał, jeśli nie widział o Matce Bożej Ostrobramskiej. Osobiście to jest mój ulubiony wizerunek Matki Bożej. Właśnie dlatego, że jest taki skromny, że jest skromny, że jest na wygnaniu, że trochę żyjący w cieniu tego Jasnogórskiego, jakoś tak dużo bardziej, jakoś mam po prostu większy, większe nabożeństwo do Matki Bożej Ostrobramskiej. Oczywiście wiem, że Matka Boża jest jedna, to są tylko wizerunki, pamiętajmy o tym. Jednak właśnie wizerunek Matki Bożej Ostrobramskiej jest mi szczególnie, szczególnie bliski. Byliście w Wilnie, byliście w Ostrej Bramie, mam nadzieję, że tak, że modliliście się pod tym cudownym, pięknym obrazem. Jeżeli ktoś z Was może się wybiera w najbliższym czasie, to proszę, wspomnijcie i o mnie. Właśnie dziś, szesnastego listopada, wspominam Matkę Bożą Ostrobramską. To na tyle. Pięknej niedzieli, kochani. Do widzenia. Szczęść Boże.